ósmego grudnia, wtorek, Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam Państwa na wydarzenia. Nie tylko pacjenci Bolesławieckiego Szpitala Powiatowego dostrzegają wykonane w nim ostatnio i prowadzone ciągle inwestycje. Zmianie ulega też otoczenie szpitala, co widoczne jest i dla zwykłych przechodniów.
Zainwestowanych ponad
Mówiliśmy ostatnio o inwestycjach, które prowadzone są obecnie w Bolesławieckim Szpitalu Powiatowym. Po zbudowaniu modułowego oddziału zakaźnego tworzone są również nowy oddział ortopedyczny i nowa pracownia endoskopii. Ale prace rewitalizujące Bolesławiecki Szpital prowadzone są również na zewnątrz jego budynków.
Architektura i wpływ na pacjentów i na mieszkańców ma nie tylko w środku, ale również na zewnątrz. Jest to jeden z etapów modernizacji i starego parku, i całego otoczenia szpitala. Poprzez modernizację, odświeżenie ogrodzenia wokół szpitala, właśnie tych wszystkich, całej infrastruktury dojść do szpitala, tak aby pacjenci mogli się poruszać tutaj bezpiecznie, szybko, sprawnie, żeby ten szpital był otwarty dla pacjenta i żeby rzeczywiście był on otwarty.
Jak widać, remontowane są schody prowadzące z ulicy Jeleniogórskiej na szpitalny dziedziniec. Powstanie też nowe ogrodzenie całej posesji. Rewitalizacja dotyczyć będzie również parku przed szpitalnym budynkiem. Te wszystkie prace mają kosztować ponad pół miliona złotych.
Są to niemałe środki przeznaczone tylko i wyłącznie przez szpital, właśnie żeby być otwartym dla pacjenta.
Inwestycje w szpitalne oddziały i rewitalizacja otoczenia szpitala to działania, które są widoczne nawet dla postronnych obserwatorów. Wiele prac, które przy tej okazji jest prowadzonych, dotyczy też jednak setek metrów różnych instalacji i przewodów, które tworzą całą infrastrukturę powstających obiektów.
Mniej zauważalny jest też budynek, który stanowi serce dla wielu instalacji niezbędnych do funkcjonowania szpitalnych oddziałów.
Mnóstwo poczynionych inwestycji szpital wykonał w ostatnim czasie, których nie widać, a które były konieczne do wykonania. Właśnie stoimy przed budynkiem sprężarkowni, tlenowni oraz przed zbiornikami tlenu. Jest to niezwykła inwestycja, która jest wart prawie milion złotych, ale dzięki niej, dzięki niej możemy w sposób bezpieczny myśleć o pacjentach, w szczególności zakażonych koronawirusem. Kiedy mamy w użyciu szesnaście respiratorów, wszyscy pacjenci wymagają tlenoterapii, te zużycie tlenu jest niezwykle ważne.
Dzięki temu personelowi szpitala obce jest zmartwienie o ciągłość dostaw tlenu. Ta inwestycja pozwala też na swobodę w planowaniu kolejnych działań dotyczących rozbudowy szpitalnych oddziałów.
Modernizujemy całą sieć elektryczną wokół całego szpitala. Teraz dzięki współpracy z wodociągami miejskimi możemy rozmawiać o zabezpieczeniu w drugą nitkę wody. Dlatego tak jest ważne, żeby to było zagwarantowane bezpieczeństwo przez dublowanie instalacji. Te instalacje muszą funkcjonować, one muszą działać dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.
Wszystkie te prace prowadzone są z zapewnieniem ciągłości pracy całego szpitala. To z pewnością utrudnienie dla swobody prac inwestycyjnych. Poważnym utrudnieniem jest też jednak ogólny stan szpitalnych budynków, a szczególnie tych przedwojennych. Prace w nich wymagają dostosowania do istniejących warunków leciwej budowli wszystkich nowoczesnych rozwiązań instalacyjnych. Zapraszam teraz Państwa na blok wiadomości w skrótowej formie. W poniedziałek na Dolnym Śląsku odnotowano pięćset sześćdziesiąt sześć nowych przypadków zakażeń koronawirusem. W powiecie bolesławieckim tych przypadków było pięćdziesiąt jeden. W regionie w poniedziałek zmarło trzydzieści siedem zakażonych osób, a w tym trzydzieści na choroby współistniejące. Na oddziale covidowym Bolesławieckiego Szpitala Powiatowego przebywa obecnie sześćdziesięciu siedmiu chorych. szesnastu z nich jest pod respiratorami. Bolesławieccy policjanci zatrzymali po pościgu dwudziestosześcioletniego mieszkańca gminy Gromadka. Mężczyzna jechał samochodem po Bolesławcu z nadmierną prędkością. Zatrzymał się na polecenie policjantów, ale potem ruszył samochodem i starał się uciec. Gdy w pościgu wypadł z drogi, usiłował zbiec pieszo. Został jednak zatrzymany. Mężczyzna był nietrzeźwy, a w jego samochodzie znaleziono słoik z kilkudziesięcioma porcjami marihuany. Grozić mu będzie do pięciu lat więzienia.
Darmowe i niewymagające opuszczania domu szkolenie na temat pracowniczych planów kapitałowych proponuje Polski Fundusz Rozwoju. Szkolenia online prowadzone są przez ekspertów regionalnych P P K, czyli te same osoby, które prowadzą szkolenia stacjonarne na terenie całej Polski. Webinary stwarzają możliwość kontaktu uczestników z ekspertami, którzy chętnie odpowiadają na pytania uczestników również po zakończeniu szkoleń. Od początku grudnia Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przyjmuje wnioski w dwóch z czterech planowanych jeszcze na ten rok naborów wniosków na pomoc finansową z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W ARiMR można więc ubiegać się już o wsparcie na realizację inwestycji zabezpieczających gospodarstwa przed skutkami suszy oraz na rozwój usług rolniczych. Na Dolnym Śląsku od listopada przebywa ponad stu żołnierzy wojsk operacyjnych z jedenastej Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej. Zostali oddelegowani do wsparcia szesnastej Dolnośląskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Ponad osiemdziesięciu żołnierzy zostało skierowanych do zabezpieczenia logistycznego szpitali. Dziesięciu pełni zadania w mobilnym punkcie wymazowym, dziesięciu pomaga pracownikom Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej we Wrocławiu. Zadania te realizują wspólnie z żołnierzami Wojsk Obrony Terytorialnej. Wrocławska Fundacja Ano Tak proponuje bezpłatny audioprzewodnik po Wrocławiu czeskimi śladami w tym mieście. Jest to wyjątkowy sposób odbycia podróży przez wieki od czeskiej księżniczki Dobrawy aż do pieśniarza Karela Kryla, bez konieczności wychodzenia z domu. Aby skorzystać z tej możliwości, można bez wychodzenia z domu wejść na witrynę internetową easy kropka travel, kliknąć w ikonę Listen, a następnie wpisać Wrocław i wysłuchać przewodnika. Można też zainstalować w smartfonie darmową aplikację Easy Travel i wtedy obejść punkty wskazane w audioprzewodniku. W przyszłym roku zmianie ulegną zasady przeprowadzania egzaminów ósmoklasisty oraz maturalnych. To oczywiście pokłosie obecnej sytuacji epidemicznej i nadzwyczajnej sytuacji w szkolnictwie. Jak informuje Ministerstwo Edukacji Narodowej, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku egzamin ósmoklasisty i egzamin maturalny będą przeprowadzone wyjątkowo na podstawie wymagań egzaminacyjnych, a nie jak w ubiegłych latach na podstawie wymagań określonych w podstawie programowej. Egzaminy powinny być więc przeprowadzone na podstawie zawężonego zakresu wymagań podstawy programowej.
Jest już opracowana propozycja wymagań egzaminacyjnych z poszczególnych przedmiotów, która poddana została publicznej dyskusji. Zmianie powinny ulec również arkusze egzaminacyjne. Ministerstwo chce też pokazać, na czym te zmiany będą polegały. Do końca grudnia będą gotowe przepisy, a także aneksy do informatorów, dzięki którym można będzie przygotować się do egzaminów. Wytyczne wskażą, jakie wiadomości i umiejętności będą sprawdzane w zadaniach egzaminacyjnych oraz co należy z lat wcześniejszych powtórzyć do egzaminu. Wprowadzone rozwiązania mają pozwolić również na większy komfort pracy nauczycielom. Wymagania egzaminacyjne zostaną ogłoszone jeszcze w grudniu w formie rozporządzenia. Również w tym miesiącu rozpoczną się szkolenia dla doradców metodycznych i nauczycieli. Dodatkowo dyrektor Centralnej Komisji Egzaminacyjnej opublikuje aneksy do informatorów zawierające między innymi opisy zmian w formułach arkuszy. Po opublikowaniu ostatecznej wersji wymagań egzaminacyjnych opracowane zostaną arkusze próbnego egzaminu ósmoklasistu i egzaminu maturalnego. Następnie zostaną one udostępnione szkołom i zdającym w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli na około dwa miesiące przed majowymi egzaminami. Po prognozie pogody dla Bolesławca na środę nadamy program o tegorocznych obchodach w Bolesławcu Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego. Ja dziękuję już Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Sprzedam dwumiesięczne szczeniaki rasy owczarek niemiecki długowłosy. Mocnej budowy po czempionie. Są odrobaczone i po szczepieniach. Możliwość wydania rodowodu. Do obejrzenia w okolicach Bolesławca, Kraśnik. Cena tysiąc pięćset złotych. Kontakt sześćset dziewięćdziesiąt jeden zero osiemdziesiąt dziewięć dwieście sześćdziesiąt.
W nocy z wtorku na środę temperatura spadnie w Bolesławcu do dwóch stopni Celsjusza, w dzień wzrośnie do pięciu stopni. Wilgotność powietrza przez całą dobę w granicach dziewięćdziesięciu procent. Zachmurzenie w nocy duże, a w dzień małe i umiarkowane. Wieczorem wystąpią mgły. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dziesięć hektopaskali. Wiatr do osiemnastu kilometrów na godzinę, wiał będzie ze wschodu.